Dzień dobry, w niedzielny, można powiedzieć jeszcze poranek, sprawdzę, 9:30. Dzisiaj mieliśmy mieć dzień całkowitego chilloutu i nic nie robienia, no ale jak to my wieczorem siedzieliśmy jeszcze po filmie, no i tak myśleliśmy, co można by było porobić, cały dzień siedzieć znowu w przyczepie czy na trawie, to też nie jest najlepsze rozwiązanie. No i tak padło, że będziemy wychodzić w góry, ale podjedziemy sobie autem na parking i tam jakieś 2,5-3 godziny mniej więcej drogi do góry, no a potem będziemy schodzić w dół. Przy okazji sprawdzimy na następne dni sobie jedną miejscówkę, czy uda nam tam się stanąć przyczepą za darmo, albo ewentualnie jeśli zapłacić, to ile. Tutaj w Mucznie darmowy parking, cisza, spokój, <laughs> uwielbiamy to miejsce. Chyba to będzie nasze ulubione wypadowe miejsce w Bieszczady. Ja teraz, moi drodzy, zabrałem się za smażenie naleśników. Czekajcie, tylko przewrócę tego, bo nie chciałbym, żeby mi się spalił. No i jak zjemy pyszne śniadanko, które oczywiście w całej okazałości jeszcze Wam pokażę, będziemy sobie tutaj pakować, sprzątać i ruszać razem z Wami w góry. To jak mówiłem, tak też czynię. Herbatka, kawka w naszym super kubeczku. Pokażę Wam, jakiego się dorobiliśmy z naszym pięknym logo. Nie wiem, czy już go widzieliście, czy nie. Tak wygląda nasz kubeczek. Każdy ma podpisany. A tutaj naleśniczki, dżem wiśniowy. O Jezus, przepraszam, dżem wiśniowy i truskawkowy. No i oczywiście trochę owoców. A tak wygląda najbliższa okolica, parking i uciekająca Iza. No to wszystkim życzymy smacznego. Dzisiaj zgodnie z informacją na samym początku, kiedy ten dzień się rozpoczął, pomalutku wszystko sobie załatwiliśmy, co było trzeba, a teraz już ruszamy na naszą krótką, ale myślę, że bardzo krajobrazową wyprawę. Dzisiaj ruszamy sami. Krzysztof postanowił w niedzielę odpoczywać, więc szanujemy to i będzie pewnie sobie grał, a my spędzimy trochę czasu na wędrówce, a przy okazji też i dotankujemy wodę i może zrobimy jakieś jeszcze szybkie, małe zakupy. Po 11 już jest na zegarze, więc słońce w pełni, ale to nas nie zraża, bo jesteśmy przygotowani na taką pogodę. Więc ruszajcie razem z nami, a gdzie? Dowiecie się za moment. W drodze do albo z Muczne macie jeszcze bardzo fajne miejsce, to z czego na pewno słyną Bieszczady, a więc wypał węgla drewnego. Jak wygląda taki proces, możecie sobie przeczytać tutaj. Ja Wam się zatrzymam na chwileczkę, żebyście mogli sobie zrobić stop klatkę i wszystkie szczegóły poznać. A teraz zaproszę Was do tej wielkiej kadzi, gdzie właśnie takie drewno wcześniej się wypalało, a pachnie no takim, wiecie, grillkiem. <laughs> Pachnie grillem. Tak to się prezentuje.
Tu mamy jeszcze taką budkę, pewnie jakiś domek. Zaraz tam podejdę i wszystko Wam pokażę. Tutaj jeszcze wypalanie węgla w mielerzach, czyli jakaś inna zupełnie metoda. I tak jak mówiłem, ludzie, którzy wypalali drewno, mieszkali właśnie w takich oto barkach. Zbliżmy tutaj, może coś zobaczycie. A, bardzo ładnie widać. Tutaj sobie podejdziemy. Obejrzyjcie sobie całą barkę, jak to się prezentuje. No i tutaj w takich warunkach właśnie sobie żyli. Jak mogliście zobaczyć, dzisiaj zmierzamy na Połaninę Caryńską. Taki jest nasz plan. Godzinka, półtorej, tam jeszcze pójdziemy sobie kawałek dalej, wzdłuż, że tak powiem, grzbietu. Porobimy ładne zdjęcia, może poleżymy sobie trochę na kocyku, poodpoczywamy, miło spędzimy czas. W końcu niedziela, nie ma co szaleć. Tym bardziej, że wiecie o jutrzejszej naszej takiej już dłuższej górskiej wyprawie, ale też jednodniowej. Chociaż lubimy takie spacery od schroniska do schroniska. Ma to swój taki urok. Kto jeszcze nie był, to naprawdę gorąco i serdecznie polecam. Tutaj w Bieszczadach na pewno jest to trudniejsze do zrealizowania, bo jest bardzo mało schronisk, ale jak ktoś lubi, tak jak my na przykład, kiedy byliśmy w Gruzji, można wziąć namiot do plecaka i w takiej formie wyruszyć. No jest to na pewno bardziej wymagające, bo trzeba mieć wszystko, łącznie z wodą ze sobą, bo tutaj nawet jak tak patrzymy, kiedy wychodzimy na te grzbiety, nie ma za bardzo jakichś strumyków czy źródeł, z których można by wodę nabrać. Muszę Wam powiedzieć, że wejście tutaj, no wymagające. Co prawda są schody, więc teoretycznie powinno być łatwiej, ale no temperatura daje o sobie znać. Tutaj jeszcze są takie odcinki, gdzie macie trochę cienia i trochę słońca, ale już tam, zobaczcie sobie, nie widać ani grama cienia. A co najgorsze, cały czas pod górę. No i trzeba wejść aż tam, na sam szczyt. Będzie dzisiaj wyzwanie. No ale widoki, miejmy nadzieję, zrekompensują nam ten wysiłek. Więc pozwólcie, że timelapsa nagram Wam, jak będę schodził, bo teraz muszę łapać oddech, bo jest ciężko. No ale cóż, damy radę. Pierwsze wejście za nami. Jeszcze na grzbiet mamy 10 minut, a potem jeszcze pójdziemy sobie tutaj na punkt taki widokowy.
To mamy minut 20, czyli łącznie jeszcze jakieś 40 do godziny na szczycie, a potem pewnie będziemy już schodzić. Wejście bardzo, bardzo mocne, no ale znowu powiedzmy, że w miarę krótkie, patrząc na dookoła inne trasy, którymi trzeba by było wchodzić, to tutaj było szybko i sprawnie. Wiaterek na połaninach rewelacyjnie chłodzi całe ciało, więc polecamy. A teraz sobie tylko zobaczcie jeszcze, jak pięknie tutaj widać choćby ten parking na dole, na którym przed chwilą byliśmy, no i całą najbliższą okolicę. Takie piękne widoki, takie owady siadają nam tutaj na plecakach i na plecach. A tutaj jest nasz parking i samochód. I właśnie a propos parkingu, rozmawialiśmy tam z człowiekiem, który odpowiada za wydawanie biletów. Swoją drogą 25 zł za cały dzień. Z tego parkingu zarówno tutaj na Połaninę Caryńską, jak i na Małą Wielką Rawkę, czy też na Trójstyk można spokojnie dojść. Jest tam, powiedzmy, że najkrótsza trasa, bo oczywiście można ruszyć czy to z Ustrzyk Górnych, czy tutaj z jakichś okolicznych miejscowości. Zależy kto jakie ma siły, ile ma czasu. Ale to jest taki, powiedzmy, właśnie główny parking wypadowy. My będziemy z niego jeszcze korzystać za 2 dni bodajże, kiedy będziemy szli na Małą Wielką Rawkę i właśnie na omawiany wcześniej Trójstyk. Taki jest plan. I tutaj 25 zł za dobę, jeśli chodzi o samochód. No i pytaliśmy, jak to wygląda z przyczepami czy kamperami. Można tutaj wjechać, ale ponieważ od 2 lat mniej więcej Bieszczadzki Park Narodowy nie zezwala na nocowanie na tym choćby parkingu, to automatycznie dostawałoby się 200 zł mandatu, a tutaj pobierana jest po prostu opłata w wysokości 200 zł za noc. Plus oczywiście opłata za parking od 20 do 7 200, a od 7 do 20 w ciągu dnia płaci się 25 zł. Wynika to z tego, że bo od Wielkiej Rawki można bez problemu przejść na ukraińską stronę, no i ponoć właśnie część osób tutaj przechodzi. Tutaj były szykowane jakieś kampery czy samochody, które zabierały w nocy tych wszystkich ludzi, którzy nielegalnie przekraczali tą granicę.
No i wówczas jechali już dalej w głąb kraju. I żeby temu zapobiec, z jednej strony wprowadzono tą opłatę, żeby ludzie się tu nie zatrzymywali, a ponoć jeśli nawet się zatrzymują i płacą te 200 zł, to raz albo dwa razy w nocy nawet można tutaj spotkać patrol Straży Granicznej, która nas obudzi, no i zapyta i sprawdzi, co dzieje się we wnętrzu naszego domku na kółkach. Więc nie polecamy tego miejsca. My chcieliśmy się tutaj przemieścić za 2 dni, ale to jednak jest, wydaje mi się, duży niewypał. Więc mamy informację, że kawałek dalej w pobliskiej miejscowości jest jakiś prywatny parking i tam ponoć za 30 zł będzie można stanąć sobie na całą noc i cały dzień. Sprawdzimy to dla Was i zobaczymy, czy coś takiego faktycznie jest, albo czy jest coś w ogóle bezpłatnego, gdzie można by bezpiecznie i spokojnie zostawić swój samochód, czy też przyczepę, tak jak w naszym przypadku, no i ruszyć choćby tutaj na ten parking i później już w góry, żeby podziwiać te piękne krajobrazy. Trochę się rozgadałem, ale informacje też są ważne. Myślę dla Was, jeśli będziecie chcieli przyjechać w Bieszczady, będziecie już mieli mniej więcej w głowie przygotowane, co Was czeka i na co się przygotować. Teraz mniej gadania, a więcej widoków, więc zapraszamy.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Ujęcie trzecie, moi drodzy. Kiedy leżycie sobie tak błogo tutaj na Połaninie Caryńskiej, to ja czuję się rewelacyjnie i takiego uczucia każdemu z Was życzę. Przypomina mi się też Rusinowo, kiedy późnym popołudniem trafiliśmy na ten bardzo przyjemny parking, poszliśmy potem na plażę i pod kłodą leżąc podziwialiśmy zachód słońca. Wtedy też zrozumiałem, że to, co robimy, czyli ta praca dookoła zdalna, plus montaż, plus nagrywanie, ale i podróżowanie, czyli ta esencja całości, to jest to, co chcemy robić w życiu, to, co powoduje, że jesteśmy szczęśliwi i czujemy się, że żyjemy. Każdy oczywiście ma takie swoje ulubione rzeczy, które chce robić, ale życzę Wam, jeśli macie chwilę, żebyście wpadli w Bieszczady i poczuli ten naprawdę bardzo fajny klimat. My teraz sobie będziemy tutaj leżeć, miło odpoczywać, relaksować się, a okoliczności przyrody na pewno do tego zachęcają.
A jeszcze będziemy się widzieć przy schodzeniu, bo jak wiecie, wchodzenie było bardzo wymagające, a skoro obiecałem Wam timelapsa, to słowa dotrzymam, więc widzimy się po naszej krótkiej przerwie. Odpoczęliśmy, Połanina cała za nami, teraz już tylko droga powrotna, więc za moment zobaczycie timelapsa i usłyszymy się pewnie, gdy będziemy już przy samochodzie. Potem skorzystamy z okazji, podjedziemy gdzieś napełnić baniaki wodą. Jeśli będą otwarte jakieś sklepy, to zrobimy jakieś malutkie zakupy już na jutro, żeby nie trzeba było przygotowywać sobie tego z rana, tylko już mieć wszystko gotowe, a jutro już z samego rana wyruszyć na jedną z naszych dłuższych wypraw po Bieszczadach. No to lecimy dalej. Miałem się włączyć, jak będziemy na parkingu na samym dole, ale gdzieś zupełnie mi to uleciało, bo rozmawialiśmy z obsługą tego parkingu, jak wyglądają ceny, jeśli chodzi o auto z przyczepą. No i tutaj powstał pewien taki dysonans, dlatego że nie ma w cenniku auta i przyczepy, ale będzie liczone albo za sam samochód osobowy, ewentualnie za kampera, czyli nie 25, a 32 zł. Teraz jesteśmy już w Ustrzykach Górnych, bo byliśmy jeszcze w Wołosate, zobaczyć, czy tam gdzieś moglibyśmy przenieść naszą przyczepkę, ale niestety nie ma jakiegoś sensownego miejsca. Są te parkingi, które są własnością Parku Bieszczadzkiego, no i tam już wiecie, 200 zł mandat za nocowanie, więc odpuszczamy to miejsce. Jutro po prostu wyruszymy z naszego miejsca samochodem, tam zaparkujemy na parkingu, wyruszymy w podróż, wrócimy do auta, a następnie z powrotem do przyczepy i następnego dopiero dnia będziemy przemieszczać się na ten parking, na którym byliśmy dzisiaj, ale z niego do wieczora na pewno uciekniemy i wówczas będziemy szukać kolejnej dzikiej miejscówki w Bieszczadach. Jeśli chodzi o ten odcinek, będziemy już się żegnać. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Czekajcie już wkrótce na następny, 2-3 dni maksymalnie, w zależności kiedy będzie publikacja tego materiału.
Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górze, jeśli Wam się podobało, no i o komentarzach, za które bardzo Wam dziękuję. A za to wszystko Wy możecie dostać od nas darmową pocztóweczkę. Wszystkie informacje w opisie pod filmem. To żegnamy się. Pa, pa!